Po udanym noclegu w hotelu Jazina w Bośni i Hercegowinie ruszamy w kierunku Macedonii. Tym razem rozpoczynamy z opóźnieniem ze względu na burzę, licząc, że chmury przesuną się z nad całkiem fajnie pokręconej drogi M6, którą zaplanowaliśmy przejechać. Stało się tak, ale tylko w pewnym stopniu i do Czarnogóry wjeżdżamy w deszczu.
Więc uruchamiamy kamerę po raz kolejny, tym razem na ziemi jakiej?
Czarnogórskiej. Także tutaj mamy tranzyt przez Czarnogórę w zasadzie do Albanii. No i na dobrą sprawę Albania też będzie tranzytem do macedońskiego Ochrydu. Ale póki co okoliczności przyrody sprzyjają jak na tranzyt.
No, oprócz mokrego asfaltu.
No, oprócz mokrego asfaltu, zgadza się.
Mamy 15 stopni w tej chwili. Godzina 11 i przed nami 6,5 godziny jazdy, niecałe 400 km.
Paliwo mamy, to nie tankujemy.
Choć w sumie nie wiadomo, jak tu będzie, wiesz, z tymi stacjami, nie? Ale jeszcze mamy spore zasięgi, nie?
No ale wiesz, mamy zasięg taki, że na dobrą sprawę jesteśmy w stanie nawet Czarnogórę chyba całą przejechać na tym paliwie. No, 213 km. Także ze spokojem ta stacja będzie.
I spalanie średnie spadło do 4,9.
I witamy w Albanii. Kolejna granica za nami. Kamery już wyłączamy, bo jakoś się denerwują ci pogranicznicy, jak ich kręcimy. Witaj znowu, wspaniałą Albanią. Gdzie te stacje Only Cash? <laughs> Pewnie gdzieś się tu kryją.
Są tu.
<laughs>
One już tu są, czekają na ciebie.
Tak.
No, wymusił. No, to prawdziwy Albańczyk, nie? Po co Szczecin?
No. Albańczyk z krwi i kości.
Tak.
Ilość podobnych sytuacji podczas przemierzania Albanii była większa, lecz nie udało nam się ich zarejestrować, a w jednej z nich dosłownie o włos uniknąłem potrącenia przez kierującego Seatem, któremu pomyliły się zjazdy i postanowił w ostatniej chwili gwałtownie wrócić na rondo. Z każdym kolejnym kilometrem przemierzanym przez Albanię nasza radość z jazdy zanikała, a w jej miejsce wchodziła coraz większa irytacja postawą albańskich kierowców, którzy, jak zdążyliśmy się już odrobinę o tym przekonać podczas zeszłorocznej wyprawy, należą do najgorszych w Europie i nie dali nam o tym zapomnieć. Jeśli planujecie wybrać się do kraju byłego dyktatora Envera Hodży, pamiętajcie o tym, a jest tu kilka dróg, które uważam mimo wszystko warto przemierzyć, takie jak SH20, SH21 czy SH8.
Droga SH6 w kontekście widokowym prezentuje się bardzo przyzwoicie ze względu na częściowe położenie w Regionalnym Parku Przyrody Ulza. Dużo gorzej jest z nawierzchnią na tej drodze, a w niektórych miejscach wręcz dramatycznie. Ale im bliżej Macedonii nawierzchnia się poprawiała, a miejscami trafialiśmy na spore odcinki świeżutkiego asfaltu. To jednak nie był koniec gorszych sytuacji tego dnia, bo po dojechaniu na granicę albańsko-macedońską okazało się, że jakimś cudem nie mam przy sobie zielonej karty na odrębnym dokumencie. Wręcz niespotykane, że przejechałem tyle granic bez tego dokumentu podczas tej podróży. Panowie pogranicznicy na szczęście okazali się uprzejmi i udostępnili mi internet do mojego smartfona, abym mógł zorganizować wtórnik dokumentu. Straciliśmy na tym całym zamieszaniu cenną godzinę, ale udało się i otrzymałem na maila zieloną kartę w PDF z biura ubezpieczeń, w którym wykupowałem polisę. Wszystko to sprawiło, że do Ochrydy dojeżdżaliśmy w zupełnych ciemnościach, zachowując dużą ostrożność na macedońskich drogach pełnych zwierząt gospodarczych oraz kamieni. Ale na miejscu czekał już na nas Piotr z kolacją i piwkiem, który w tym czasie odbywał swoją dłuższą samotną podróż po Bałkanach, więc nie musieliśmy się spinać z godziną dojazdu i organizacją posiłku.
Okej, dobra, to poczekaj, tu trzeba, że tak powiem, motorki trochę ogarnąć, bo już taka nasza natura, tak?
Nie, wiesz co, najpierw weźcie klucze, porozmawiajcie z panem.
Żeby tego pana, powiedzmy, tam wpuścić. Dobrze, no to tak zróbmy.
Tak.